20 lat temu, jak wstąpiłem do Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego, taki sprzęt był tylko marzeniem. Można powiedzieć, że pływaliśmy na małych łódkach wiosłowych z silnikiem zaburtowym, pięciokonnym. Obecny sprzęt dzisiaj przekazany prawie kosztował nas 600 tysięcy złotych. To wszystko dzięki tutaj Wojewódzkiemu Funduszowi Ochrony Środowiska i panu wojewodzie kujawsko-pomorskiemu, panu Mikołajowi Bogdanowiczowi. Gdyby nie ich wsparcie, praktycznie dzisiaj te uroczyste przekazanie by się nie odbyło.
Rozwój tej jednostki w Kruszwicy jest wybitny i myślę, że będą o tym długo pamiętały nawet pokolenia. Rzeczywiście zasługa, szanowni państwo, to przede wszystkim pana prezesa Macieja Banachowskiego, który w międzyczasie oczywiście objął stery nad WOPR-em w województwie kujawsko-pomorskim, ale również bardzo silnej, zgranej drużyny, która jest bardzo dobrze przygotowana do działań ratowniczych, ale również te wszystkie działania prewencyjne, bardzo ważne, istotne, właśnie związane z bezpieczeństwem na wodzie, są wielkim sukcesem, szanowni państwo, tej części Kujaw, stanowią o jej jakości, więc bardzo wam dziękuję, jesteście chlubą tej części Kujaw, jak już powiedziałem. Gratuluję tego sprzętu, te ostatnie lata, można powiedzieć, nawet 20 lat, to jest rzeczywiście przełom niezwykły.
Dziękuję Wam za to wsparcie, za to, że nasz nadgoplański WOPR może być jeszcze bardziej skuteczny niż do tej pory. Wydawało mi się, że jest to niemożliwe, ale jednak sprzęt, którym dysponuje się w ratownictwie, odgrywa niezwykłą rolę. Dlatego w imieniu kruszwickiego samorządu bardzo serdecznie dziękuję.
Mając taki sprzęt, na pewno w tej chwili dorównujecie wyposażeniem i tutaj policji, i Państwowej Straży Pożarnej. Oni spokojnie mogą na was liczyć. Wiadomo, że jak do was zadzwonią, to jesteście tak wyposażeni, że wasze akcje będą sprawne i skuteczne.